Dostawcy jedzenia pracujący w pyszne kropka pe el, zrzeszeni w Konfederacji Pracy, od miesięcy domagają się dialogu z firmą, od miesięcy przedstawiają pyszne kropka pe el swoje oczekiwania. Domagają się przywrócenia im odebranych dodatków, dodatku stażowego oraz dodatku dla osób prowadzących szkolenia dla nowych osób. Pracownicy chcą doda- też dodatków za pracę w trudnych warunkach pogodowych oraz w weekendy. Centrala Pyszne konsekwentnie odmawia prowadzenia realnego dialogu z pracownikami i wzięcia pod uwagę ich postulatów. W zeszły piątek pracownicy zdecydowali się na przeprowadzenie akcji ostrzegawczej strajkowej w całym kraju. Premier Morawiecki lata temu zapowiadał, że skończy ze śmieciowym zatrudnieniem. I co? I nic. Mamy konkretne rozwiązania, które mogą w tym pomóc. Konkretne ustawy, które składaliśmy w tej kadencji Sejmu. Chcemy realnie zagwarantować pracownikom platformowym prawo do strajku. Chcemy, aby algorytmy decydujące o warunkach pracy były jawne i dostępne pracownikom. Ale ewidentnie rządzącym zorganizowani pracownicy są nie w smak i wolą spełniać zachcianki międzynarodowych korporacji.
Bardzo dziękuję.